Ponad cztery tysiące trzysta kilogramów artykułów, w tym ponad dwie tony wody zebrano podczas mrągowskiej akcji zbierania darów dla powodzian. Zorganizowało ją Stowarzyszenie Remedium i przez całą sobotę w sklepach na terenie naszego miasta można było przekazywać najbardziej potrzebne dla poszkodowanych produkty. Mieszkańcy naszego powiatu tradycyjnie nie zawiedli, a odzew na apel organizatorów akcji przeszedł najśmielsze oczekiwania.
Wiedzieliśmy, że mieszkańcy Mrągowa są bardzo hojni, wspierają tych, którzy są w potrzebie, ale no, efekty naprawdę przerosły wszelkie nasze plany. Ogromna ilość wody, to o co apelowaliśmy, środków żywnościowych o przedłużonej okresie trwałości i środków czystości <clears throat> chemiczno-sanitarnych. Bardzo dziękujemy w imieniu powodzian, tych wszystkich, którym te towary zostaną przekazane za pośrednictwem Banku Żywności. Serdecznie dziękujemy nie tylko ofiarodawcom, którzy dokonując zakupów przekazywali artykuły, ale również przedsiębiorstwu handlowo-usługowemu Panda z Mrągowa oraz hurtowni papierniczej Uwitka, ponieważ te firmy wsparły nas dodatkowo takimi materiałami, które są niezbędne do zapakowania tych wszystkich towarów, folie, taśmy, tego typu rzeczy. Bez tego również byłoby nam trudno przygotować do transportu wszystkie produkty. Tradycyjnie naszymi wolontariusza, wolontariuszami są przede wszystkim uczniowie ze szkół mrągowskich. Około dwustu osób, uczniów w różnym wieku i z gimnazjum, ze szkoły podstawowej, ze szkół ponadgimnazjalnych, wszystkich placówek mrągowskich, nauczyciele, którzy przygotowali tą młodzież.
Produkty trafią do najbardziej potrzebujących mieszkańców terenów zalanych przez wodę. Rozdysponowaniem darów zebranych w Mrągowie zajmie się Bank Żywności w Olsztynie.